Siema, siema, witam was, można powiedzieć, w drugiej części Za górami, za lasami. A to tak zupełnie przypadkiem, bo ładowałem kamień znowu i znowu do jakiejś, kurczę, oczyszczalni, do stacji uzdatniania wody. I powiem wam, tam było, kurde, w tamtym filmiku, co jakiś czas temu wstawiałem, to było, kurde, marne dojście, marny dojazd, ale tutaj to już jest masakra. No nie widać w kamerze tego, ale ta droga, co tutaj jest przede mną, nie ta tutaj, to ona jest bardzo, bardzo pod górkę. <laughs> A żeby było śmieszniej, zaraz wam pokażę. To tam dopiero na jej szczycie jest główna droga, która idzie mniej więcej tam, no, tak w ten sposób. I od niej, od tej głównej drogi, wiecie, musiałem, kurde, zawinąć w tą i tutaj cofać tą całą, kurde, przestrzeń. A biorąc pod uwagę, że ta droga jest, no dokładnie, jak macie ładnie ustawiony zestaw, to ona jest dokładnie tak, kurde, o, tak, to dokładnie koła się mieszczą. A po lewej stronie jest skarpa, to zaraz wam pokażę. Zresztą, dobra. Jakby wyglądało, że zobaczcie, tutaj po lewej stronie jest skarpa, a to pobocze jest raczej takie, powiedziałbym, nie za twarde. To kurde, no cofając tutaj się troszkę napociłem. No i dobra, cofaliśmy, cofaliśmy, a miejsce rozładunku jest takie, wśród, kurde, drzewek. Na szczęście manem się dość dobrze manewruje, dość dobrze cofa, to całkiem spoko wyszło. Tylko że musiałem kuźwa stanąć tak pod kątem tutaj, trochę jednym kołem na trawie, trochę tak kurde pod kątem. Kliny popodkładałem, bo zobaczcie, tutaj u góry są gałęzie, jakbym stał normalnie i bliżej tak jakby sypu, który zaraz wam pokażę, to musiałbym te drzewa, kurde, przekosić, a że to nowa beczka, to wiecie, to tak, kurde, no nie wypada jej za bardzo porysować albo drzew połamać, nie? Albo nie daj Boże, jeszcze coś się wypierdzieli, albo cokolwiek innego, to już też inna para kaloszy. No i dobra, i jak się już ustawiłem, tak stwierdziłem, kurde, że podnoszę do góry, bo już pora. I patrzę, patrzę, kurde, a ta naczepa, wiecie, jak zaczęła się podnosić, to normalnie zaczął się tak jakby cały zestaw, kurde, delikatnie przesuwać do tyłu. To mówię, dobra, to wbiłem kliny jeszcze pod koła, się zaparł ładnie. Stópki, nie stópki. I jakoś idzie. Samego towaru to mamy znowu wapień granulowany, to z reguły wożę do tych wszystkich stacji uzdatniania wody. A zobaczcie, jak on sobie fajnie szumi. Mam ciśnienie na beczce, mam 1 bar, a na filtrze jest 1,3. No długie węże, bo tutaj 2,5 węża musiałem dać, żeby o te gałązki nie zahaczyć, no to zobaczcie, oto tak to wygląda. No, a towar sobie fajnie szumi. Nie wiem, czy będzie słychać.
Widzicie, jak tak fajnie stabilnie idzie, to jest kurde idealnie. Znaczy, że jest dobre ciśnienie do produktu dobrane i do tego, i do długości węża. O, a to tak idzie. Hop, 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 hop. I 2,5 wężyka. A tu jest dobre to, że nie ma jako takiego silosa wysokiego, bo tutaj ta chałupka, do której ja to pompuję, no to się pytałem, to on mówił, że tam nie ma silosa, tylko jest taki, kurde, on bunkier to nazwał, ale no to taki zbiornik po prostu. Że zresztą ten sam budynek, no to jest niski, tak? Więc to będzie pewnie jakaś, kurde, jakaś wanna, coś w tym rodzaju, pewnie jakiś zbiornik, który sobie tam dobiera ten granulat. Tam nie wiem dokładnie, jak to jest zbudowane, to nie będę się za bardzo tutaj wychylał, ale obstawiam, że coś takiego jest. No i tak. Klinki z jednej i z drugiej strony, żeby nie odjechało. O kurde, żebym nie zapomniał ich zabrać ze sobą. Wspomnieć, tutaj zacząłem sypać, to była 9:33, więc zobaczymy, jak to szybko pójdzie. Kamień, no kamień jest ogólnie dość ciężkim produktem. Wagowo, bo do rozładunku, no to tam wiadomo, no, jak to kamień, nie stwarza żadnych problemów jakichś większych. Przechylacie, kurde, i aby za dużo nie przechylić na początku, nie? Tak powoli, powoli, żeby tylko ten lej tak był delikatnie przytkany i to musi iść, kurde, może jakieś grzyby będą. Bardziej worki ze śmieciami ktoś wypierdzielił tam z ulicy, z góry. Kurwa, ludzie to jednak są świnie. No ale co zrobisz? A i wracając do tematu, to kamień, no to mówię, to nie za dużo na początek podnosić i tak po prostu, wiecie, żeby ten lej z tyłu był tak delikatnie przytkany cały czas i on fajnie sobie powolutku zesypuje się. I w takiej sytuacji właśnie jak pod górkę się rozładowujesz, to też ogólnie rzecz biorąc lepiej jest za dużo nie podnosić tej beczki do samej góry, bo wiadomo, ta siła, kurde, inaczej się rozkłada, tak? Jak wypierdolisz silos do samej góry, tyk, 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 i jeszcze wyżej, bo to jest teraz na pół gwizdka, tak? To jest 2,5 tłoka teraz wysunięte. To jeszcze do tej gałęzi obstawiam, że tam góry dotknie ta beczka. No to może być tak, że on po prostu się wychyli. No może być niebezpiecznie, bo ciągnik, kurde, wtedy praktycznie w ogóle obciążenia na ośce nie ma. No ale to nigdy nie dopuściłem do czegoś takiego i szczerze mówiąc nie chciałbym dopuścić, dlatego to w tym wypadku delikatnie. A co do samego dojazdu, to mówię wam, to kurwa no masakra. To miałem adres Ober, o coś tam, Ober, coś tam, jakaś miejscowość. I Hauptstrasse, no to jest główna ulica, tak? I jakiś tam numerek wpisany, dojechałem do połowy tej głównej ulicy, przejechałem miejscowość, mówię, kurde, nie ma, no pole, chciałem nagrać, ale mówię, dobra, zadzwonię do klienta i powiem mu, że przyjechałem i jestem. Oczywiście, jak to w takich miejscach, no to co, klient w ogóle nie wiedział, że przyjadę, ale jak? Kiedy? No teraz jestem już. Aha, dobra, to poczeka pan tam pół godziny i za chwilę kolega przyjedzie do was, do ciebie.
Dobra, czekam, czekam, to się okazało, że ten adres, który tam był wpisany w ogóle tej stacji przepompowni, to w ogóle z dupy wzięty był. To żadnej Hauptstrasse, tylko to kurde, środek lasu to by była, nie środek ulicy. No i faktycznie, tu wtedy on mówi od razu, żebym się przygotował, czy że on stanie, zablokuje mi drogę, bo tym autkiem przyjechał tam z kogutami i tak dalej, stanął faktycznie, przyblokował mi drogę i mówi tutaj wjedź do tyłu i tu jest jakieś, nie wiem, ile to może być, z 200, 300 metrów gdzieś do cofania. No i rzeczywiście, od tamtąd, kurde, o, od tamtąd, od tamtąd, to trzeba było sobie pocofać. Dobra, idę zobaczyć, co tam słychać w interesie. Ja widzę te takie wjazdy i jak przyjeżdża już do ciebie gościu od razu na dzień dobry i mówi: no panie, tam wszystko jest w porządku, tylko wjazd trochę trudny. No ale tam wjeżdżają ogólnie. A, to kurde, to już wiadomo, czym to pachnie. Ja się tak kiedyś wpierdzieliłem w tym, w Orlenie w Płocku. Tam na budowę przyjechałem, jakieś elementy przywiozłem. No ta, panie, tam można wjechać, śmiało, ta. To nawet naczepa nie zdążyła wjechać, kurde, na szuter, to już się wpierdoliłem, już po zawodach było. No ale co teraz? No ale jak? No to musi pan wyjechać, no ale kurde, no jak? No przecież ty mi kazałeś tu wjeżdżać. No ale potem weź czekaj na traktor, na jak te, bo tam w zasadzie dwa traktory przyjechały. I dopiero wtedy mnie wyszarpali z tego piachu. No ale to, co zrobisz? Tak musi być. Niby stabilnie leci, no ale tak, żeby ten towar specjalnie uciekał, to... Aż może być, że on się równomiernie rozłożył tutaj na całej długości beczki i po prostu nie zasunął się całkowicie. No, tak może być. Kurde, ale tutaj w tym wypadku tytuł Między górami a lasami to chyba będzie naprawdę trafny. <laughs> Kurde, no, powiem wam, już dawno nie byłem w takiej miejscówce. No ale przynajmniej cisza, spokój. Tutaj trochę się cykałem na tą trawę najechać, ale tu jest też tak trochę asfaltu, to mówię, dobra, to jedno koło bliźniacze, to jak będzie stało trochę na trawce, to nic się nie stanie. A i tak już tu zaczynał się ślizgać. Ale blokada mostu robi swoje. O, panie, tu trawa się wyjarała. Kurwa, poziomki spaliłem. Andrzej, coś ty zrobił? Kurde, dobrze, że nie jest ten. Dobrze, nie jest sucho, bo jeszcze z dymem poszło. Kurwa, co ja zrobiłem? A tego nie przewidziałem. Jeżeli chodzi o samo ustawienie tutaj dźwigienek, no to sam dół dawałem, sam popych i pompowałem od góry beczkę, nie? Tutaj spulchniacza w ogóle nie używałem. Mimo że ta mata jest założona, ale przy tych kamyczkach to nie ma sensu. I tak teraz musiałem przykręcić całkowicie, no to tu się trzyma jeden bar, a na filtrze mamy 1,3 prawie. No to tak w sam raz, nie będę też przesadzał, kurde. A tutaj w Mańku jest taka fajna rzecz, że jak weźmiecie kompa, I nacisk na osie, to jeżeli macie jakieś, nie wiem, tutaj na ciągnącej jakieś kurde 3,6, tak, z reguły tak między 3 a 3,5 tony tam wychodzi, to znaczy, że jest pusto, że beczka jest już pusta i kurde możecie żagle powoli zwijać. Obojętnie jak wysoko nie jest podniesiona, nie? Bo tak jakby, nie wiem, no, pewnie założenia, no to im wyżej podniesiecie, tym tam się zmienia trochę kąt i nacisk na tą ośkę. Ale ogólnie rzecz biorąc właśnie koło 3 ton, jak jest 3, 3,5 tony, to właśnie wtedy pokazuje, że już pora zwijać żagle. Mam tu naczepę? Nie, tutaj w manie nie ma naczepy, jest tylko ciągnące. Pewnie się zapytacie, dlaczego się nie ustawiłem tutaj w tym kierunku, nie? Tak, w tą stronę. A to wychodzę z założenia, że lepiej jest cofać z górki. No wiecie, tylko sobie hamulcem muskacie i po pierwsze ani sprzęgło się aż tak bardzo nie męczy, a po drugie później na pusto. Tam już kiedyś tak zrobiłem, że wjechałem właśnie ze stromej górki przodem, a było zajebiście ciężko wyjechać. Powiem wam, kurde, no masakra była. Dlatego już naprawdę wolę czasami się przemęczyć i trochę się bardziej, kurde, nabawić, żeby cofnąć na załadowanym, niż później, kurde, na rozładowanym się pierdzielić i wiecie, nie móc wyjechać, bo wtedy ośka odciążona, jest masakra i non stop, kurde, wiecie, sprzęgło, kurde, w dupę dostaje i musicie tak jakby dużo szybciej jechać, tak? Na tym wstecznym, żeby sprzęgło było całkowicie zasprzęglone. A na hamulcu, jak sobie z górki jedziecie, no to tylko muskacie, muskacie i jakoś to autko się samo toczy. No nie wiem, takie jest moje zdanie. Się podzielcie, może macie inne, to chętnie wysłucham i poczytam sobie. Teraz dokładnie jest to, o czym mówiłem, że mamy 3,4 tony, a towar w zasadzie cały teraz na tył zasypałem, bo podniosłem do samej góry. No i to już jest znak, że mamy ku fajrantowi, bo jeżeli ten towar byłby bardziej z przodu, no to wiadomo, no to będzie większe obciążenie na ośce. Teraz idealnie widać, że dzięki temu, że stanąłem właśnie tak, kurde, w poprzek, to te wszystkie gałęzie, bo teraz na maksa do góry jest, praktycznie w ogóle nie dotykają, kurde, beczki, tak mini, mini dotykają. A jakbym stał normalnie prosto na ulicy, to albo bym beczkę, kurde, rozpierdzielił, albo te gałęzie połamał, albo jednej i drugiej. Mamy 11:07, czyli zeszło ze spakowaniem się jakieś, kurde, ile tu... A gdzie jest ten bieg? Półtorej godziny, tak? No to wydaje mi się, że całkiem spoko, jak na 2,5 węża i z tego, kurde, półtora węża na małym tym, na małym przekroju, to całkiem spoko. A, tu zauważyłem jeszcze jedną niedogodność z tym wyjazdem, kurde, z tej miejscówki. <laughs> Że trzeba jechać w lewo i tam jest znowu, kurde, zajebiste miejsce do zawracania, no ale co zrobisz? No zobaczcie, że do cofania, no to fajne miejsce. Tutaj skarpa, po tym skarpa, a tutaj z tej strony mam tyle miejsca, a z drugiej mam, kurde, w trawie jadę, po rowie.
Tak chciałem wam tylko pokazać. No nic, to dzięki za waszą uwagę i <laughs> mam nadzieję, że takich miejscówek więcej nie będzie. A jeżeli macie jakąś przygodę właśnie związaną z takim miejscem albo z jakimś takim dziwnym rozładunkiem, to zapraszam, kurde, do podzielenia się. To się albo pośmiejemy, albo podyskutujemy. A tymczasem trzymajcie się, do zobaczyska. Heja!